Tomek Śnieg, witam Cię w Gliwicach.
Witam, witam serdecznie.
Tomek, pochodzisz z Jaworzna, czy to Śląsk?
Województwo śląskie, ale nie utożsamiamy się tak ze Śląskiem. Wiem, że są różnego rodzaju podziały tutaj w województwie na tych jakby rdzennych, typowych Ślązaków, właśnie jak Gliwice, Zabrze, Katowice, Ruda Śląska. A my należymy do tej jakby mniejszości z Sosnowcem, z Dąbrową Górniczą. Także tak to wygląda.
Okej, czyli pochodzisz z Jaworzna w województwie śląskim, ale większość swojej kariery, w zasadzie do tej pory chyba całą swoją karierę przegrałeś poza Śląskiem.
Tak, to już 17 lat minęło, odkąd wyjechałem z Jaworzna. Grałem w różnych klubach, najdłużej w zespole ze Stargardu. Grałem w ostatnim sezonie. To były 4 sezony, w Toruniu też grałem 3,5 sezonu, w Słupsku grałem 2,5, w Gdyni, w Koszalinie, w Starogardzie Gdańskim i w Warszawie. Tak to wygląda.
To ile miałeś lat, jak wyjechałeś stąd?
Jak wyjechałem, miałem lat 17, przepraszam. Tutaj zaczynałem pod opieką trenera Lichtańskiego. Gdzieś tam pokazałem się w juniorskich turniejach. Skauci z różnych klubów zaobserwowali. Dostałem propozycję wyjazdu do Polonia 2011 Warszawa. To była taka kolebka talentów w tamtejszym okresie. Skorzystałem, wyjechałem i nie żałuję.
Projekt Polonia 2011, Polonia Warszawa. Miałeś wtedy 18 lat, prawda?
Tak.
I dostałeś wtedy szansę na grę w Ekstraklasie.
To była pierwsza liga, wtedy zrobiliśmy awans do Ekstraklasy i w kolejnym już jako 19-latek grałem pierwszy swój sezon jako pierwszy rozgrywający w Polonii 2011.
Mamy w naszym zespole Olka Busza, który skończył 18 lat. Czy uważasz, że również powinien dostać szansę na grę w Ekstraklasie?
Myślę, że każdy młody chłopak, jeżeli spełni różne kwestie i będzie gotowy, to na pewno powinien dostawać szansę. Musi ciężko pracować, być gotowy w każdym momencie, bo sezon jest długi, w sezonie dzieją się różne rzeczy. Także myślę, że to jest odpowiedni czas, żeby zaczął grać, a to, czy będzie grał i jak długo, to już zależy od jego samego i od trenera.
Zapytam o Twoje osiągnięcia, o medale. Ile ich było i czy wszystkie były w Toruniu?
Nie wszystkie były w Toruniu. Pierwszy mój medal to był z Czarnymi Słupsk, brązowy medal. Później dwa wicemistrzostwa Polski z zespołem z Torunia, jeden brązowy medal z Toruniem, dwa puchary Polski, jeden superpuchar Polski, także podsumowując, brakuje mi tylko jednego Mistrzostwa Polski.
Mam nadzieję, że w tym roku się uda, a powiedz z dotychczasowych osiągnięć, które dla Ciebie jest najważniejsze?
Wszystkie medale są cenne, aczkolwiek uważam, że sezon 2018-2019, gdzie przegraliśmy w wielkim finale z Anwilem Włocławek po fantastycznej serii, przegraliśmy 4-3, czy pełna seria była, wygrywaliśmy już 3-2, później przegraliśmy następne dwa spotkania, mieliśmy to mistrzostwo na wyciągnięcie ręki, tak się nie stało. Pierwszy rozgrywający wtedy, Rob Lowry, miał kontuzję ręki i ja miałem wtedy bardzo dużą rolę w tych finałach. Grałem długo i myślę, że grałem bardzo dobrze. Dlatego to, jeżeli miałbym wyróżnić jedno osiągnięcie, to myślę, że to byłby właśnie ten srebrny medal, bo raz, że miałem w tym swój duży udział, a dwa, byliśmy naprawdę bardzo blisko, a atmosfera, która działa się na tamtych spotkaniach, przecież to były derby, tak, to naprawdę będę mógł opowiadać wnukom i jest z czego naprawdę się cieszyć i co wspominać.
Czy pamiętasz jakiś swój występ w Arenie Gliwice, przy której siedzimy dzisiaj? Jak to wspominasz?
Pamiętam, że odkąd GTK jest w Ekstraklasie, nie przegrałem tu spotkania. To było na początku z Toruniem, później z PGE Spójnią. Był taki nawet szalony mecz 3 albo 4 sezony temu. Wygraliśmy go po dogrywce. Przegrywając praktycznie całe spotkania, wyciągnęliśmy w dogrywce. Aż do momentu pierwsza porażka, fatalny nasz występ. Przegraliśmy tutaj 40 punktami z drużyną ze Stargardu. Dlatego ta jedna, jedyna porażka na tym parkiecie, po drugiej stronie barykady, jakby nie patrzeć, ale na pewno bardzo bolesna i taka, której nie da się zapomnieć.
Ale można powiedzieć, że miałeś dobrą passę, czyli możemy być spokojni o występy GTK w tym sezonie.
Mam nadzieję, że przeniosę te zwycięstwa z drużyn przeciwnych na parkiet w Gliwicach już po tej właściwej stronie.
Co wiesz o budującym się w sumie cały czas nowym zespole GTK i jakie masz tutaj oczekiwania?
To już nie jest moja rola. Byłem w kontakcie z trenerem Turkiewiczem, przedstawił mi zarys drużyny, jak ma to wyglądać, a już ostateczne jakby decyzje i kwestie, jak trener chce grać, to już jest jego rola. My musimy się do tego dostosować. Kto jaką będzie miał rolę w drużynie, też musi sobie na to zapracować, a trener ostatecznie będzie decydował, jak to będzie wyglądało.
To jakbyś porównał rolę zadaniowca, którą musiałeś pełnić w Toruniu, a jak trzeba było, to byłeś liderem w Spójni Stargard. Jak byś porównał te dwie role ze sobą?
Zawsze byłem zawodnikiem, który był zmiennikiem.
To są dwie zupełnie jakby różne kwestie, ponieważ w Toruniu walczyliśmy o zupełnie inne cele niż w drużynie ze Stargardu. Tam naszymi aspiracjami zawsze była walka o mistrzostwo, dlatego na mojej pozycji naprawdę byli gracze dużego kalibru. Ja miałem rolę taką, że wychodziłem z ławki, miałem dać energię, miałem podtrzymać dobre wyniki drużyny, bo zazwyczaj takowe były. Myślę, że idealnie czułem się w takiej roli i naprawdę te czasy w Toruniu były fantastyczne, zarówno pod względem życia, jak i wyników sportowych. Jeżeli chodzi natomiast o Stargard, przez te 4 lata naprawdę tam była duża sinusoida, dużo zmian w drużynie, również na mojej pozycji. Często wchodziłem jako pierwszy rozgrywający, grałem duże minuty. Tak jak wspomniałeś, wchodziłem w rolę takiego lidera. Trzeba było być gotowym. Czas w Stargardzie myślę, że też bardzo fajny, jest co wspominać. Dwa razy na te 4 lata byliśmy w play-off, także raz byliśmy w finale Pucharu Polski. Także dawałem to, co mogłem, starałem się jak mogłem i naprawdę dobrze to wspominam.
Czy w związku z tym liczysz, że dostaniesz opaskę kapitana w GTK-u?
Wiekowo wydaje mi się, że będę chyba najstarszym zawodnikiem. To, kto będzie kapitanem GTK Gliwice, zależy tylko i wyłącznie od trenera Turkiewicza. No chyba że będzie jakieś głosowanie, to również od zawodników.
Dziękuję i na koniec co byś powiedział naszym kibicom?
Bardzo się cieszę, że jestem w Gliwicach, można powiedzieć u siebie w domu. Pochodzę z Jaworzna, bardzo blisko stąd. Nie mogę się doczekać rozpoczęcia przygotowań, pierwszego spotkania, aż przyjdziecie na halę, będziecie nas wspierać. Liczę na udany sezon, zarówno indywidualnie, jak i dla drużyny i abyście wy mieli wiele radości z naszej gry. Tego Wam życzę.
No dobra, dzięki. Widzimy się niedługo na treningach. No i ostatni weekend września rusza liga, także Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Hej.